Iwonicz-Zdrój, stara kaplica zdrojowa. A obok rozpoczyna się Droga Krzyżowa Narodu Polskiego. Tak mi przekazano. Święto Przenajdroższej Krwi, pierwszy lipiec, dzień objawienia Boga Ojca, Matki Eugenii Ravasio. Niech stąpi chwała Twoja, Panie. Niech stąpi duch Twój, niech stąpi duch Twój, o Panie, i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Stara kaplica zdrojowa w Iwoniczu Zdroju. pierwszego lipca, święto Przenajdroższej Krwi Chrystusa. Święto nieco zapomniane. Ale Bóg, Ojciec, pamięta krwi swojego Syna. Kościół nieco opuszczony, wybudowano obok nowy, już zamykany w ciągu dnia, ale też dostępny. Ale tutaj wielu ludzi z czystym sercem, a niekiedy i nieczystym sercem przychodzili do uzdrowienia. Niech stąpi chwała Twoja, Panie. I zagrzmiało. Droga Krzyżowa i Golgota Narodu Polskiego. Tu się rozpoczyna Iwonicz-Zdrój. W hołdzie Polakom, którzy przeszli Golgotę Wschodu, mordy, wywózkę, głód, więzienia, łagry, gułagi. Golgota Narodu Polskiego. Droga Krzyżowa. Iwonicz-Zdrój.
Niech stąpi duch Twój, niech stąpi duch Twój, o Panie, i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Pijalnia wód. Mam kłopoty z jelitami od bardzo dawna. I to jest właśnie Iwonicz woda. Przy chorobach jelita grubego.